Ministrantem. To tutaj są w takim razie, Piotruś, dla ciebie prezenty. Jeden i drugi za to, że jesteś ministrantem. Oliwka Sobota. Oliwka, ja widzę, że ty jesteś bardzo odważna dziewczynka. A powiedz mi, czy pomagasz mamie w domu? To pięknie. Bardzo proszę, prezent dla ciebie. Igorku, dajesz radę jeszcze? Nie jest za ciężka? Kornelia Tymczak. Kornelka, ty jesteś bardzo odważna i Mikołaja się nie boisz, prawda? To cieszę się, że się nie boisz i tu jest prezent dla ciebie. Proszę bardzo. O, teraz taka ogromna paczka na pewno dla jakiegoś grzecznego dziecka. Dla Nikodema Szczęsnego. Nikodem, powiedz Mikołajowi, czy ty chodzisz do szkoły, czy do przedszkola? Do przedszkola i lubisz chodzić do przedszkola? Tak, lubisz chodzić. Bardzo proszę, tu jest prezent dla ciebie.